Siemano wszystkim, DCJiM z tej strony. Witam was w Battlefield cztery po raz kolejny. Dzisiaj przedstawię wam, jak zdobyć e, łuk widmo na mapie właśnie operację, e, operacja e, wirus. E, I teraz tak właśnie jadę sobie kładzikiem. Pokażę wam, jak dojechać e, w pewną miejscówkę. O, tutaj mamy dróżkę. Zobaczymy, coś niby jest, żeby tego nie było, że mi zabrał. Bo to fajny, fajny efekt jest, jak się go podnosi. Tylko trzeba go znaleźć, tak prawdę mówiąc, bo nie jest tak łatwo. Tutaj właśnie mamy, skręcamy. Ciach, ja wam pokażę na mapce. O, właśnie w tym miejscu. Ja już wychodzę. A, uda się, uda się, super. Tu właśnie mamy skrzyneczki takie fajniutkie. I podchodzimy do tej pierwszej, tej tutaj takiej szarawej. Tutaj w ogóle mamy tak jakby pakiet bojowy na ten czarny. No ale dobra, mniejsza o to. Musimy to znożować. I uwaga. Bum. Haha. I co widzimy? Już widzimy, oczywiście nic nie widzimy, bo jesteśmy oślepieni, ale było widać, co możemy podnieść. Właśnie łuk widmo. Tada! <laughs> Nareszcie mój. Tyle trzeba było na niego czekać. Nie muszę żadnych misji robić, więc właśnie mogę sobie teraz pograć. Bardzo łatwy sposób na zdobycie właśnie tego łuku. O, w ogóle mam kurde z ciała jakiegoś walił. Jeszcze z trucizną, hehe. Pociski. Tylko czy sam się otruje. Dobra, tego gracza raczej nie znajdę tak szybko, więc to by było na tyle. Dzięki za uwagę. No i zdobywajcie właśnie łuki dla siebie. Cieszcie się nimi. A ja z wami się żegnam. Cześć.